Dzień dobry. Myślę, że od samego początku stwarzaliśmy sytuację. Nie potrafiliśmy ich udokumentować bramką, ale ilość tych sytuacji powodowała, że optymistycznie patrzyliśmy, że z czasem tą bramkę uda nam się strzelić. Udało nam się z rzutu karnego, natomiast tak podkreśliłem, no, najważniejsze dla nas, że stwarzamy te sytuacje. Kolejna rzecz, którą tutaj chcemy zaakcentować, to dobry debiut dzisiaj, taki naprawdę debiut, bo w większym wymiarze czasowym niż 45 minut to jest Patryka Dytki, który też dzisiaj dostał powołanie do reprezentacji kraju oraz wystąpienie po raz pierwszy od pierwszej minuty Rabioli, więc myślę, że również i tylko nie patrząc przez pryzmat wyniku, ale i gry na boisku, obydwaj ci zawodnicy wnieśli duże ożywienie i spowodowali, że dzisiaj na tak ciężkim terenie bardzo dobrze do meczu dzisiaj, do spotkania przygotowanym zespołem Podbeskidzia udało nam się zwyciężyć. Dziękuję. Możliwości Darka znamy nie od dziś. To nie jest bramkarz, który broni od dwóch, trzech spotkań. Jest to jeden z filarów naszego zespołu no i ciężko sobie wyobrazić, żeby Darek nie podpisał nowego kontraktu. On się bardzo dobrze czuje w Gliwicach, więc patrzymy optymistycznie, ale to pytanie, jak pan dobrze wie, nie bezpośrednio do mnie. Jest jeszcze Szeliga, jest Matej i Zwold, jest Paweł Cziczman. Mamy tutaj prawie wybór zawodników, więc na pewno ta rywalizacja jest taka pozytywna i tylko się trzeba cieszyć, że ci młodzi zawodnicy tak duży wywierają nacisk na tych, do których przyzwyczailiśmy się przez te parę lat do ich gry i oni też powodują, że ta nasza gra jest trochę inna. Jest jakiś inny powiew, inny odbiór i miejmy nadzieję, że to spowoduje, że Piast będzie jeszcze lepszy. Tak, to na pewno to jest chłopak o dużych inklinacjach takich technicznych, takie co nam brakowało, potrafi bardzo dobrze się zastawić, jest bardzo groźny pod bramką przeciwnika, widzieliśmy, z jaką łatwością dochodzi do sytuacji, ale spokojnie w tym wszystkim przygotowywaliśmy go od pewnego czasu, jest z nami 27 dzień i to już przyszedł ten moment, że nadszedł czas. Nie po to go kontraktowaliśmy, żeby siedział na ławie albo lub oglądał mecze z trybun, więc będzie dostawał na pewno w coraz większym wymiarze czasowym szansę gry w Piaście i w jego nogach, w jego głowie jest, żeby to wykorzystywać. <clears throat> Znaczy w naszym wypadku kadrę mamy szeroką, jak pan dobrze wie, bo nawet na dzisiejsze spotkanie paru zawodników nie załapało się w wyjściowej osiemnastce, więc w naszym przypadku ta intensywność meczu jest wskazana i mamy to szczęście, że nie mamy urazów i budowaliśmy kadrę między innymi z tą myślą, że przyjdą takie tygodnie, że będziemy musieli korzystać z całej ponad 20-osobowej kadry i to przynosi dzisiaj efekt.